Witam, kurwa. Witam. Dziś będą wygłupy z poćkiem 18. Tak, 18. Sorry, że jestem w gaciach, a po prostu ruchałem dubstepa. Poczekaj, tylko muszę napić się wody, a nie, ubrać spodnie, napić się wody i zmyć twarz. Miałem całą ospoczoną, kurwa, od botów. Od botów w Discord. Dobra, kurwa. Lecę, kurwa, się napić. Nie wiem, soku jakiegoś, kurwa, bym się napił. Ale kurwa, nie za bardzo. A! I właśnie tutaj wczoraj chyba od rana była 18 subów, a wczoraj popołudnie było 19 subów. Także posłuchaj mnie, widzu. Zrobię dzisiaj premierę na tym filmie, także napisz, kto dał mi suba. 19 suba. I dzięki ci wielkie, bo musicie dobić 200 subów. O, właśnie, nie? No. Dobra, i to ja się napić. Albo jeszcze, albo najpierw zmyć twarz. Bo ja mam kurwa całą scenę bardzo. No, wróciłem. Celo. Poczekaj, tam jest ręcznik, kurwa, patrzcie. Co ja jestem mokry, nie widać na kamerze, bo mam zjebaną kamerkę. Muszę załatwić kamerkę. O, jeszcze sople wyleciały, bardzo dobrze. Przynajmniej nie będę miał alergii jak wcześniej, kurwa. Właśnie ja mam. Jakbym wrócił z tego. Z basenu, ale tego nie widać, bo ja mam zjebaną kamerkę, kurwa, ja muszę zmienić jakość obrazu. Ale to może później.
Jeszcze smary w ręcznik. Będzie git. No kurwa. Poczekaj, bo ten pojebany ręcznik nie chce usiąść do... O, właśnie. Albo się być, kurwa. Dobra, teraz soku. Albo w sumie wodę. Potem się napiję soku. O! Taka zimna woda jest, kurwa. Nalejemy. Lejemy. Patrzcie to. Zimna woda. Jeszcze, kurwa. Zimna ukraińska woda. Powiedz, to jest ukraińska woda. Zimna klatka piersiowa, bo napiłem się wody ukraińskiej. Zimnej, kurwa, z lodówy. Dobra. A ta zakrętka to gdzieś zapierdoliła w pizdu. Dobra. Trzeba pić dużo wody, kurwa, bo jest bardzo gorąco. I człowiek się poci, kurwa, nie? I trzeba pić zimną wodę, kurwa, z lodówy. Albo sobie. Albo ze sklepu. Jak to się tam. Jeszcze to mi się poci, no ja pierdolę. Dobra, płycko. Koniec pierdolenia o pocie, a nie o słońcu, kurwa. Ja. Cześć, kurwa.
O! Znaczy, że to zajebane gówno, które Poćko by nasrał. Kurwa, co jest? O! O! Poćku, czemu ty nasrałeś na podłogę?
Bo tak, bo nie mam gdzie się załatwić. A na łóżko mam się załatwić twoje?
Nie, nie, kurwa. Bo ja będę miał osrane łóżko jak zgon nasrał na łóżko.
Bardzo dobrze. Bardzo, no kurwa.
Ale powiedz, czy ty nasrałeś?
Tak, to jest moja kupa. A co, kurwa?
Nic.
Nic.
Tfu. Tfu. Ja pierdolę. U mnie jest melina taka, że libacje alkoholowe. A jeszcze wam pokażę, co się zjebało. Pa to, kurwa. Nie da się to wygiąć, kurwa. Pa to. Wiecie to? Wygięło się, kurwa. A jak mam teraz to wyprostować do chuja? Nie, bo jeszcze złamię. No ja pierdolę, dlaczego my to kupiliśmy? Bo to jest metal, kurwa. I to jest taki plastik szkło. Jakby butelka, kurwa. No ja pierdolę, a może? A może będę się czesał tym? Ja pierdolę, to jest zajebiste ręce, kurwa. A to jest kurwa w kiblu, kurwa. A może że zgolę się dżęsy? O, coś tam goli, o. Może tym? Nie tym. Co ja spocony jestem, bo jest gorąco w chuj. Ile nagrywamy? 8 już, o kurwa. Ty tyle czasu minęło, do pizdy?
Dobra, nie będę się tym bawił. Kurwa, i jeszcze mi rermisa miałem zajebać kuzynce. O, wyrzuciłem mi rermisa kuzynce. Dobra. Nie no, nie no, wygłupy społeckie muszą być. To co ja robię, kurwa, łasy jak debil pierdolony, kurwa, najebany libacji alkoholowy. To jest libacja alkoholowa. Co jest, kurwa? Jutro zmieniam nowego kompa. Jak coś. Także zajebiście. To tutaj pod stołem po prawej stronie będzie PC. Wiecie, ta skrzynka, nie? I to będzie monitor cały, nie? Tylko trzeba z tego komputera, kurwa, wyjąć dysk. Bo on jest cały uwalony gównianymi plikami, kurwa, systemowymi. Co to jest, kurwa? Co to jest, kurwa, wypłata? Co to jest, kurwa, ja muszę zobaczyć. Ho? Co jest? Co jest? To jest tuga! Co tam jest w tej kopercie? Ciekawe, kurwa. O, trzeba tak, o. Tak zrywać, kurwa. Jest to? 11, o ja pierdolę. Cały stręciec, kurwa. Weź tylko otwieraj, ty popierdolony. Uuu. Bo ja zobaczymy, co jest tu. A nic, kurwa, ja myślałem, że ten bagnet, kurwa. W sumie bym się zatrzymał. A, już se potarłem, no i chuj jebać to. Dobra. Powiedz, pożegnaj się szybko.
Siemano.
Jak zawsze, kurwa. Ty popierdolony kapcie. Dobra. Trzymajcie się w następnym odcinku, siema. Popierdolony ten bot, kurwa.